Powiedz mi twoja największa porażka, ile najwięcej straciłeś?
No nie chcę już mówić kwoty, bo one tam krążą.
No ale tak jakbyś mógł powiedzieć kwota, jaka to jest.
Ro, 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 rok, ro, ro, rok temu na, na, na tym, <laughs> na ropie.
To tak.
Nie? Zresztą sam tą informację podawałem. No. Tam du-, dużo zer jest, nie? siedem zer co najmniej, więc można siedem, osiem, przepraszam. Nie, siedem zer, jeśli licząc zerami, nie? No. No ponad dwadzieścia.
Milionów, tak?
<laughs> Tak.
Wow.
W ciągu jednego dnia. Ale no, tamten rok mam minus prawie siedemdziesiąt procent na, na minusie. E, wtedy po tym, po tej stracie władowałem sto tysięcy i odrobiłem w ciągu tam tygo-, no, dwóch tygodni trzy miliony. E, więc no, nie jestem jakimś bankrutem, bo ciężko mówić, jakby ktoś miał sto milionów, stracił nawet siedemdziesiąt procent, to, to ja nie mam takiego podejścia jak większość ludzi do, do pieniędzy i życie mi nauczyło, że jak chciałem te pieniądze mieć, to po prostu je miałem. I uważam, że też jak się jest no, ogarniętym, w miarę inteligentnym, no to zawsze te pieniądze będziesz mógł zdobywać, czy to przez pracę u kogoś, czy poprzez wykształcenie, czy przez pomysłowość, tak? Raczej inteligencja, powiem szczerze, przeszkadza w biznesie, no bo jesteś bardziej inteligentny, zastanawiasz się nad rzeczami wyższymi. Czy jest ci potrzebna kolejna fura? No po co ci to? Nie imponuje ci to. Czy, czy zostawisz coś po sobie? No to też, no pieniądze nie stanowią jakiejś wartości, nie? A jak jeszcze interesujesz się historią, to, to zobaczysz, że o ludziach bogatych się nie pamięta.
Mhm.
No zobacz, ilu teraz moglibyśmy powiedzieć o ilu ludziach, którzy prowadzą firmy, są zarobieni, nie? Ale czy oni przejdą do historii? Myślisz, myślisz, że Kulczyk przejdzie do historii?
Czy nie?